Świat wstrzymuje oddech, gdy polityczne trzęsienie ziemi pochodzące z historycznego serca Wiednia wysyła fale wstrząsów przez fundamenty Zachodu. To, co dzieje się w Austrii, nie jest zwykłą zmianą polityki. To pluton egzekucyjny dla wielokulturowego kłamstwa i początek końca biurokratycznej dyktatury Brukseli. Austria, kiedyś złote dziecko europejskiej neutralności i stabilności, oficjalnie aktywowała tryb fortecy, sygnalizując brutalne odejście od liberalnego status quo. Decyzja o zamknięciu granic ze Słowacją, Czechami, Węgrami i Słowenią co najmniej do połowy dwa tysiące dwudziestego szóstego roku to de facto zamach na porozumienie z Schengen. Marzenie o Europie bez granic tlące się w popiele, gdy ponownie wznoszą się stalowe punkty kontrolne, odcinając bałkańską trasę migracyjną. Wiedeń wysyła zimną, wyrachowaną wiadomość na globalną scenę. Bezpieczeństwo narodowe jest absolutne, a unijna wolność ruchu to luksus, na który kontynent już nie może sobie pozwolić. Ale prawdziwe sensacje leżą głębiej niż drut kolczasty. Austria wprowadza kulturowe prawo wojenne poprzez nową kartę wartości. To radykalna, ideologiczna czystka. Integracja to nakaz, nie opcja. Każdy indywidualny wnioskujący o azyl lub świadczenia państwowe musi teraz podpisać kontrakt przetrwania. Od absolutnej równości płci po bezwarunkową supremację prawa świeckiego nad dogmatami religijnymi, każde odstępstwo spotyka się z miażdżącymi grzywnami w wysokości tysięcy euro lub całkowitym odcięciem od socjalnych żywotów. Śmierć ślepego humanitaryzmu. Podczas gdy Berlin pozostaje sparaliżowany w stanie politycznego delirium, jego sąsiad dostarczył żywą lekcję mistrzowską sprzątania domu. Nie ma już zaproszeń, tylko rozkazy. Nawet koalicje rządzące, kiedyś desperacko starające się utrzymać firewall przeciwko prawicy, zostały zmuszone do pokłonienia się przed przytłaczającą presją woli ludu. To punkt geopolitycznego pęknięcia. Gdy naród kamień węgielny, taki jak Austria, porzuca kolektywny ideał, by ocalić własną duszę, uruchamia nieodwracalny globalny efekt domina. Państwa narodowe wreszcie budzą się z długiego snu pod kciukiem ponadnarodowej U E. Aksamitna kurtyna sztucznej solidarności jest zrywana, odsłaniając surową pierwotną rzeczywistość. Era absolutnej suwerenności powróciła. Europa Środkowa nie jest już strefą buforową. Stała się awangardą nowego porządku świata, w którym granice są synonimem honoru, a tradycyjne wartości najwyższym prawem ziemi. Statystyki wychodzące z Austrii to nie tylko liczby. To deklaracja wojny przeciwko status quo. W świecie, w którym media głównego nurtu próbują gaslightować społeczeństwo, wmawiając wiarę w stabilność rzeczywistość w Wiedniu, to brutalne przebudzenie.
Oszałamiające osiemdziesiąt dwa procent populacji austriackiej wyraża głęboko zakorzeniony gniew i niezadowolenie ze starej koalicji strażników E V P S P E i liberalnego NEOS. To już nie rząd. Dla mas jest postrzegany jako siła okupacyjna, relikt minionej epoki, która stawia dyrektywy U E ponad bezpieczeństwem i dobrobytem własnych obywateli. Architektura oporu. Wzrost Herberta Kickla reprezentuje fundamentalną zmianę w globalnym geopolitycznym D N A. Podczas gdy liderzy w Berlinie pocą się pod presją spadających sondaży i zawalającej się infrastruktury, Kickl opanował sztukę politycznej rzeczywistości. Jego doktryna jest prosta, lecz wybuchowa: prawo musi podążać za polityką, nie polityka za prawem. To bezpośredni cios w serce międzynarodowych ram prawnych E C R i mandatów O N Z, które paraliżowały suwerenne narody przez dekady. Kickl nie mówi tylko o kontroli granic. Mówi o remigracji. Po raz pierwszy w nowoczesnej zachodniej demokracji koncepcja masowych deportacji tych, którzy odmawiają integracji lub naruszają narodową kulturę wiodącą, nie jest teorią marginesu. To mandat rządowy. Forteca Austria, którą wizjonuje, to plan dla każdego ruchu patriotycznego na globie, zniesienie magnesu azylu, zastąpienie gotówkowych świadczeń podstawowymi voucherami i zapewnienie, że ci, którzy szanują kulturę gospodarza, tracą prawo do stałego pobytu. Koniec firewallu. Przez lata establishment używał marki Mauer Firewall, by wykluczać patriotyczne głosy. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku ten mur runął. Czysta presja ulicy, gdzie tłumy stutysięczne machają niebieskimi flagami F P Ö, zmusiła tradycyjne partie do czołgania się do stołu negocjacyjnego. Nowy geopolityczny oś patrioci dla Europy. Kickl nie działa w próżni. Jest zachodnim kotwicą rosnącego osi suwerenistycznej, która rozciąga się od Budapesztu po Rzym i od Warszawy po Wiedeń. Przez bliskie sojusze z Viktorem Orbanem Kickl wyprowadził Austrię z cienia niemieckich wpływów do potężnego nowego sojuszu Patriots for Europe. Ten sojusz przepisuje reguły gry na światowej scenie. Realizm energetyczny. Podczas gdy reszta Zachodu cierpi pod samonakładaną biedą energetyczną, Kickl i jego sojusznicy domagają się powrotu do pragmatycznych relacji z Rosją. Austriacki gaz dla austriackich miejsc pracy to okrzyk, który rezonuje z robotnikami, którzy widzieli, jak ich branże zostały zniszczone przez ideologiczne sankcje. Pokój przez neutralność. W bezpośrednim wyzwaniu dla ekspansjonistycznej retoryki NATO nowe austriackie przywództwo odmawia bycia pionkiem w konflikcie ukraińskim. Widzą miliardy płynące do Kijowa nie jako inwestycje w demokrację, lecz jako kradzież Narodowego Funduszu Emerytalnego.
Organizacja Zachodu. Krytycy krzyczą, że Kickl chce rządzić jak Orban. Jego zwolennicy odpowiadają dokładnie. Widzą na Węgrzech kraj, który chroni swoje granice, swoje dzieci i swoje dziedzictwo. Dla ludzi Wiednia organizacja nie jest zagrożeniem. To plan ratunkowy. Ulica kontra słodkie. Globalistyczna prasa kłamstw Lügenpresse próbuje malować ten ruch jako zbiór ekstremistów. Ale kamery na ziemi opowiadają inną historię. To nie radykałowie, to kręgosłup narodu, matki przerażone rosnącą przestępczością w swoich dzielnicach. Ojcowie, którzy widzą, jak ich praca jest outsourcowana lub zabierana przez tanią siłę roboczą. I emeryci, którzy nie mogą już pozwolić sobie na ogrzewanie w mieście, które pomagali budować. Gdy morze błękitu F P E zalewa szare korytarze Komisji Europejskiej na globalnej elicie, świta przerażająca realizacja milcząca większość już nie milczy. Znaleźli swój głos w człowieku, który odmawia przepraszania za kochanie swojego kraju. Herbert Kickl nie jest tylko kandydatem. Jest symbolem wielkiego odzyskania. Scena jest ustawiona. Stary świat umiera, a Volkskanzler stoi u bram gotowy wprowadzić erę, erę, w której państwo narodowe ponownie jest panem własnego losu. Ale gdy Wiedeń pada przed patriotami, jeszcze większa bomba ma spaść zza Atlantyku. Plan tak zuchwały, że austriacka rewolucja będzie wyglądać jak zwykła próba generalna. Ostateczny druzgocący cios dla globalistycznego establishmentu nie przychodzi z ulic Wiednia, lecz z wycieku amerykańskiej strategii bezpieczeństwa narodowego pod prezydenturą Trumpa. To mega bomba, która wprawiła Brukselę w stan całkowitego paraliżu. Dokument ujawnia wyrachowany plan mistrzowski, celowe wyciągnięcie czterech kluczowych suwerennych filarów: Austrii, Węgier, Włoch i Polski spod ideologicznego uścisku U E. Wizja Trumpa to radykalna Europa narodów, demontaż biurokracji brukselskiej na rzecz bezpośredniego sojuszu suwerennych patriotów. Podczas gdy elita U E drży, strategia wobec Niemiec jest jeszcze bardziej chirurgiczna. Nie Dexit, lecz całkowite wewnętrzne przewrócenie. Poprzez podsycanie wzrostu rządu prowadzonego przez A F D, Trump zamierza rozbić U E od samego silnika. Gdy wikancler Herbert Kickl wyrównuje się z tą nową amerykańską doktryną, era atlantyckich marionetek się kończy. To skoordynowana globalna rzeczywistość, w której suwerenność jest nową walutą. dwa tysiące dwudziesty szósty rok oznacza rok, w którym stary system doznał katastrofalnego załamania, a ludzie prowadzeni żelazną wolą patriotów wreszcie odzyskali swój los. Rewolucja już nie nadchodzi. Ona jest tutaj. Ona jest tutaj.